Witam, tu księdzu. Zapraszam Was na poradnik. Jak przywrócić stary layout YouTube'a. Do tego jest potrzebny Gogle Chrome i script. Link do skryptu będzie w opisie. A więc tak, musimy ściągnąć script. Jak widać, tu mi się pojawiło. Więc tak, później wchodzimy w opcje, narzędzia, rozszerzenia. Następnie ściągnięty script. Musimy mieć zaznaczony tryb programisty. Następnie ten script, który ściągnęliśmy, wrzucamy do naszych rozszerzeń. Oczywiście dajemy dodaj. Jak dodaliśmy, widać, że jest włączony. A więc tak, teraz wchodzimy na YouTube'a, odświeżamy. Jak widać, przywróciliśmy ten nasz stary layout. A więc żegnam się z Państwem. Do następnego usłyszenia w następnym odcinku z jakiejś serii lub następnym poradniku. Trzymajcie się, cześć!